Dzień dobry, w sobotę o 7 rano. Co ja robię o 7 rano w sobotę, to jest masakra. Obudziłam się o 6, bo mąż jechał do pracy. A mogłam sobie pospać, no ale niestety ma taki budzik, że się nie da tego przeskoczyć. Także pokażę Wam, jak wygląda mój dzień. <clears throat> Dzień oczywiście na Florydzie. Jeszcze jest ciepło, w sensie cały rok to jest ciepło, ale wiecie, jeszcze można skorzystać z basenu, więc możliwe, że dzisiaj pójdziemy do basenu, jak będzie pogoda. A także no, pokażę Wam, jak to wygląda u mnie taki dzień wolny. A jeszcze nos zaklejam. Mam nadzieję, że mi się nie trzęsie tak ta ręka. Zaklejam jeszcze nos ze względu na to, że on dalej puchnie. Dalej on puchnie, rozumiecie, ponad rok, ale to wiadomo, miałam grubą skórę, miałam no taki ciężki, wydaje mi się, że ten nos, bo był wielki. Także każdy milimetr opuchlizny jest przeze mnie zauważany. Jak to wiadomo, kobieta. No i co? No i pokażę Wam, jak to u mnie wygląda i w ogóle, także zaczynajmy. Ok, to zaczynamy od zerwania tego. Chcieliście też moją pielęgnację. Generalnie, a ja nie używam niczego do zrywania z tego z nosa, samo to schodzi po nocy. Także pokażę Wam, czego używam dokładnie. Dajcie mi chwilę. Czego używam, bo jesteście ciekawi. A generalnie ja praktycznie wcale nie używam pielęgnacji jakoś tak. Im więcej się używa, tym jest gorzej, tak? Z cerą, moim zdaniem. Także tutaj biorę waciki i zaraz Wam pokazuję, co dalej. Dużo osób się mnie pyta, czym też ja zmywam ten klej. Także tutaj mam wacik i mam ten olejek. Używam go sobie po prostu. Czasem nim nawet twarz myję, a makijaż, ale sobie tutaj daję tak troszeczkę na ten i wcieram sobie to w nos, żeby ten klej zabrać. Czekajcie, bo ja się nie widzę. Także ogarniamy tutaj ten klej. Trzeba tu trochę natłuścić. No i jak już ten klej ogarniamy, to trochę wody daję na ten wacik z drugiej strony i przemywam sobie to wodą. No i dobra, nos mamy zrobiony. Teraz, jeżeli chodzi o twarz, ja na przykład nie wiem dlaczego, to jest mój sposób, może inni będą, nie wiem, przeciwni temu, nie wiem, nie mam pojęcia. Używam Ziai, jest ona najlepsza, jest to najlepszy tonik i ja sobie po prostu spsikuję cały wacik bardzo dobrze.
Jest ok. I ja sobie po prostu tym mokrym wacikiem przecieram całą twarz. Także tak to u mnie wygląda rano. Wiem, że dużo osób używa jakieś SPF i w ogóle. I to jeszcze wiadomo, w taką słoneczną pogodę powinnam używać, ale jak mam być szczera, to tego nie lubię. Nie jest to totalnie dla mnie. Zawsze jakieś tam mi się wypryski od tego robią, a no wiadomo, nikt tego nie lubi, tak? Pomimo, że i tak, i tak. Teraz mnie hormony trochę wywaliły, ale aż tak tego nie widać. Także to jest tak naprawdę moja pielęgnacja z rana. Generalnie ja mam bardzo dużo kosmetyków, tak? Mam bardzo dużo pielęgnacyjnych i tak naprawdę ja praktycznie niczego nie używam, w ogóle nawet tego, ja w ogóle nie jestem rozpakowana. Mieszkamy tutaj 2 miesiące, nawet chyba już ponad, albo może dzisiaj są 2 miesiące, nie wiem w sumie jaki mam nawet dzień. Także no, nie jestem rozpakowana w ogóle w domu, nic nie jest rozpakowane, nie mam ciuchów rozpakowanych, żeby mieć jakieś ciuchy na co dzień, to sobie zamówiłam nowe. Także taką jestem osobą. Ale ostatnio sobie przetestowałam coś takiego, czekajcie. Taką maskę, która jak się nakłada ją, to rano, ją się nakłada na noc, nie? I ją się jak rano ściąga, to jak taka druga skóra, to jest takie fajne, ale dzisiaj tego nie miałam. No i generalnie nic nie używam w ciągu dnia. Wiadomo, tam jakiś mam retinol, czy mam jakieś te kwasy i w ogóle. A czy tutaj dostałam, mam jeszcze ten glow, nie wiem jak się to mówi, ten oto, ale zaraz Wam pokażę, co to jest w środku. Mam jeszcze to zaczęte, ale dostałam nowe, także jak będę używać, to wiadomo już nowego. To jest ten na twarz, spoko jest. Tylko wiadomo, no ja nie lubię, jak mi coś wyskakuje, tak? Także no, także za bardzo staram się nic nie używać. Jak nic nie używam, to nic mi się nie dzieje z tą skórą. Jak coś zaczynam używać, no to wtedy już mam nie wiem, jak się to mówi, Armagedon, no, wiecie o co chodzi, nie? Także nic tu w sumie nie mam więcej, niczego więcej nie używam. Wszędzie mam jakieś spinki. Jeżeli się spalę na słońcu, to wtedy używam tego ślimaka, tego serum.
No to ono jest świetne, bardzo je polecam. Ale wiadomo, zanim nałożymy jakiekolwiek serum, zanim ja nałożę jakiekolwiek, zawsze używam tej ziai. Ona jest u mnie rano, wieczorem, ja mam tego na zapas, chociaż nie wiem, czy jeszcze mam zapasy, ale no. Jeżeli myję twarz pod prysznicem, no to teraz nie myję, bo wiadomo, mam rzęsy i one są bondingowe, czyli sama je naklejam. To mam też z Ziai ten sam taki peeling z takimi ala ziarenkami. Zaraz może też Wam go pokażę. No i teraz przejdziemy do moich ulubieńców. Jak już używam czegokolwiek na twarz, czy na przykład pod makijaż, zawsze, zawsze jest to Estée Lauder. Zawsze. Jeżeli potrzebuję jakiegoś nawilżenia, zawsze używam ten Estée Lauder. Ja go używam i na dzień, i na noc, pod makijaż zawsze. Mam też od niego krem pod oczy. No, nie ma nic lepszego. Dostałam ten Estée Lauder pierwszy raz w prezencie, jak przyleciałam do Stanów. I powiem Wam, że to są już 3 lata, jak to używam non-stop. Kosztuje to ogromne pieniądze, no ale z racji, że ja tego nie używam na co dzień, to mi tego aż tak dużo nie idzie, tak? Także no i jeżeli chodzi o krem, gdzie to jest ten krem? Tu mam krem. Tutaj akurat tą mniejszą wersję zamawiałam, nie wiem dlaczego zamówiłam mniejszą, no ale dobra, jest ok. I tak i tak dużo kremu nie używam, ale jak już używam, no to używam tego. Nie widzę, czy go dobrze widać, czy nie. Dobra, widać go dobrze. A to było polecenie od mojej przyjaciółki z Polski, która jest makijażystką, dobrze mówię? Tak. Była, teraz ma baby. A, ma baby, a, ale co w ogóle fajna sprawa, bo jedna moja znajoma właśnie ma syna w moje urodziny, a druga ma teraz syna w mojego męża urodziny, także w ogóle mega, mega to się złożyło. No i jeżeli potrzebuję też jakiegoś tam mocniejszego kremu na spalenia, no to mam takiego ślimaka. Wydaje mi się, że go kupiłam w Nowym Jorku, jak się spaliłam. Tak, to było w Nowym Jorku dosłownie. Jak go zobaczyłam, to od razu go wzięłam, bo się tam mega, mega spaliłam. Powiem Wam, że florydzkie słońce nie wzięło mnie tak mocno, jak mnie wzięło to z Nowego Jorku. No mówię Wam, hit jak nie wiem. Co tu jeszcze mam? Po każdej kąpieli po włosach zawsze nakładam sobie ten Olaplex. Rzadko kiedy nakładam jakieś odżywki na włosy, bo no po prostu teraz mam takie mega, że mi się one obciążają, w sensie teraz mam świeże, żeby nie było.
A bo wczoraj je myłam, ale jak ich po prostu coś nakładam, to mega, mega mi się one obciążają i są takie ciężkie, nawet żeby to, jak to zmywam i zmywam i zmywam, to dalej są one takie obciążone. Także nakładam tylko ten Olaplex, a jeżeli już nakładam szampon <laughs> oczywiście zawsze nakładam, żeby nie było. Jak nakładam odżywkę, to Wam zaraz też pokażę jaką, bo to mam wszystko pod prysznicem. Także ten Olaplex numer 6 nakładam po każdym myciu włosów. Nakładam tego tylko troszeczkę, nie nakładam tego dużo. No i jak jeszcze coś muszę tak jakby na włosy dać, żeby, no nie wiem, były bardziej wygładzone, czego teraz nie mam, to jest ten. O, jak widać. Jest cały w kurzu. Jest ten Wow. Tutaj macie ten Dream Coat. Go używa Kardashianka, Kim Kardashian chyba. No i nie wiem, co tu jeszcze mam. <laughs> Jeżeli robicie sobie paznokcie tipsy w Stanach, nie wiem, czy jest w Polsce, w Stanach to jest najlepszy klej na tipsy. Ja generalnie przestałam paznokcie robić dawno temu. Robiłam sobie sama paznokcie, ale zajmowało mi to za dużo czasu i totalnie szkoda mi było czasu. A okazało się, że zwykłe tipsy z Amazona za jakieś 6 dolców do 10 dolców, zależy jakie. Takie, widzicie, normalne tipsy z tym klejem trzymają mi się dosłownie lepiej niż robione paznokcie. Także no. I oszczędność czasu i kasy, także. <laughs> Ok, jeszcze Wam pokazuję ten tonik. Oj, nie tonik, to jest oczyszczający żel micelarny z peelingiem do twarzy. Też z Ziai, z tej samej serii. I ja tak naprawdę tej Ziai, ja tego używam od, nie wiem, 10 lat. I non stop tego używam i to jest zawsze dobre i tego nie zmieniam. Ja generalnie, jak jest coś dla mnie dobre, to ja tego nie zmieniam nigdy. A tutaj też mam szampon z BioSilk. Raz kupuję ten srebrny, raz ten niebieski. W sumie nawet nie wiem, czym one się różnią, no ale mam taki szampon. No i mam taką samą odżywkę, tak? Także dla mnie się to sprawdza, włosy bardziej się błyszczą. No i co? No i tyle, tak? <laughs> Także tyle z mojej pielęgnacji. Mam bardzo dużo tych kosmetyków, tego wszystkiego. No ale wiadomo, jak tego nie używam, no to teraz nie będę tego pokazywać, no chyba że będziecie chcieli naprawdę taki oddzielny film, żeby Wam wszystko pokazać, no to wtedy mogą Wam to pokazać, tak? No to chyba z pielęgnacji tyle, także idziemy dalej. Zobaczcie, jaki mamy wschód słońca. Jest 7:30, nie mam pojęcia, dlaczego o tej godzinie jest wschód u nas.
Ale no super to wygląda, ładne kolorki. Także niech dzisiaj będzie pogoda. W ogóle muszę posprzątać trochę, ale jest ok. Ale to sobie skorzystam z basenu. Na pewno Wam coś nagram. Mój dzisiejszy dzień będzie z łóżka typowo. Ale kto nie lubi być w łóżku, no po prostu w łóżku jest najlepiej, tak? Także teraz się ubiorę, o tutaj mamy Tofiego za edytowanie tam produktu na stronie, mamy też chihuahuę w tle. Także biorę się tutaj za stronę, a później za kurs, który Wam zaraz pokażę. Robię kurs z astrologii, także zobaczcie, ile tutaj jest tematów. I tam, gdzie jest 0, to tam są filmiki, tylko po prostu nie jest pokazane, także patrzcie, ile tego będę miała do nauki. No powiem Wam, że kocur. Bardzo się cieszę. Zaraz Wam też powiem o sesji po prostu z astrologii, która dosłownie zmieniła moje życie i po prostu sprawiła, że zapragnęłam się tego nauczyć, ale o tym opowiem Wam później, może z basenu Wam opowiem o tym. 9 rano, takie mam śniadanie. Ogólnie to zamówiłam sobie wcześniej, ale kobietka, która po prostu jechała tym Uberem, jakoś jej tam spadła ta kawa, zalała całe zamówienie i była tak zestresowana i chciała mi to odkupić, ale starałam się ją uspokoić i powiedziałam, że jest okej, że sobie zamówię od nowa, że to jest tylko kawa, żeby się nie stresowała. Także zamówiłam sobie od nowa, także mam tutaj kawę. Tutaj mam, nie wiem jak to powiedzieć, zaraz Wam to pokażę w sumie. Okej, więc mam tutaj te hash brown. To są takie ziemniaczki, nie wiem czy to jest w Polsce, nie wiem jak to się w sumie nazywa po polsku. No i tutaj mam takie, nie wiem jak to się nazywa w sumie, no coś takiego, co tutaj jest jajko, są te hash brown, jest bekon i jest jakiś sos, chyba to jest te chipotle, jakoś tak. Także będę sobie jadła śniadanko. Ale i tak, i tak muszę wrócić do mojej tej rutyny, do tego fastingu, także powiedzmy, że to mój ostatni chyba weekend laby, później sobie zamówię coś super, chyba że mi przejdzie ochota, ale jak zamówię, to Wam pokażę. Także smacznego dla mnie.
W sumie to Wam nie powiedziałam, jaką ja kawę piję. Piję Ice Caramel Macchiato, także z oat milk. Nie piję z normalnym mlekiem. Także mam nadzieję, że mi się tu nie walnęli i że przysłali mi dobre, bo to oni czasem też takie byki walą, ale powiem Wam, że zdecydowanie wolę kawę z Dunkina, jest o wiele smaczniejsza niż Starbucks, nawet nie ma porównania. No i jedzenie powiem Wam, że też bardziej mi smakuje z Dunkina. Okej, to zaczynamy dzień na basenie. A tutaj Wam pokażę, tak się odwrócę. Mam tutaj kawę, mam tutaj głośnik. Także zaczynam sobie chill. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Tofi, cześć! Ciułau! No cześć, baby. Także, no mam nadzieję, że uda mi się wychillować. Włączam muzykę. No. No powiem Wam, że już sobie trochę chilluję w tym basenie. To słońce zachodzi i cały czas wychodzi z tych chmur, także no, ale jest fajnie, jest chill, muzyka. Także tak można żyć. O, tu mam jakiś włos. Miłe to słoneczko. Nic nie widzę, ale powiem Wam, że jest mi tak miło w tym basenie. Jeszcze jest pogoda naprawdę super. Jest lekki wiaterek i w ogóle, ale i tak, i tak jest mega. Mam nadzieję, że coś mnie opali. No, ale żeby nie było, muszę zaraz i tak, i tak wracać do domu, wejść do domu, ogarnąć się i muszę się wziąć za kurs z astrologii. Nie ma to tamto, trzeba się ogarnąć, trzeba się przygotować do tego, bo w lutym, chyba w lutym ruszamy właśnie z grupą. Także no, ale wczoraj przeczytałam wieczorem, ale mnie tam szura. Wczoraj wieczorem przeczytałam e-booka na chyba 140 stron. Także powiem Wam, że coś tam ogarnęłam. Ogarnęłam na pewno te domy, choć jeszcze wiadomo, będę z tego video oglądać i to dużo. Także fajnie. Takie powiedzmy podstawy są już mniej więcej ruszone, coś tam zaczynam to rozumieć. Jeszcze wiadomo nie do końca, ale już powoli, powoli, także może w przyszłym roku wystartuję z tą astrologią. No powiem Wam, że na pewno chcę robić tą urodzeniową, na pewno będę robiła kolejne kursy z astrologii.
Zawsze się przed tym broniłam, bo to mnóstwo nauki i w ogóle. Nigdy nie miałam na to czasu i teraz postanowiłam, że koniec, robię na to czas. Nigdy w ogóle nie byłam tym zainteresowana i w końcu zaczęłam być. Jak miałam pierwszą swoją sesję właśnie z astrologii, to Wam mówiłam na Instagramie i na TikToku. No i powiem Wam, że jestem tak tym zachwycona, jak to można pięknie czytać i to mi się tak skojarzyło z tym, jak ja czytam tego tarota, że postanowiłam, że nie, ja to muszę umieć dla mojego nawet ego. Bardzo mi się to podoba, także chcę robić tą urodzeniową. Będę na pewno robić kursy na tą prognostyczną. No i na pewno jestem bardzo zainteresowana astrologią ezoteryczną. Jest, wydaje mi się, że taka najmniej, jest najmniej taka popularna. Także zdecydowanie pójdę w tym kierunku. No i też jestem ciekawa tej karmicznej. No ale to wiadomo, wszystko w przyszłości, w czasie. Na pewno najpierw tutaj będzie ta urodzeniowa, później będzie ta prognostyczna. No i później prawdopodobnie już zacznę tak głębiej wchodzić w ezoteryczną, choć już szukałam trochę, wiecie, takich smaczków. Także no, chill, basen, zaraz kurs. Także taka to sobota. Jutro mam dzień z mężem, więc jutro nie będę nagrywać, zrobię tylko z tej soboty. No i co? I mega. Ach, milusio. Okej, czas, żeby wyschnąć, jest druga godzina. Czas się ogarnąć i się brać za ten kurs, bo to nie ma to tamto, nie ma czasu. Także no, taki miły dzionek. Leżę i się wygrzewam w łóżku. Zjadłam, zamówiłam sobie Chick-fil-A'a. I co? Spać mi się chce, ale no nic. Jeszcze dooglądam sobie tylko dokument, bo został mi tak naprawdę jakieś 10 minut. No i biorę się za kurs. I jaram się. Miałam sobie spędzić niedzielę w łóżku. No i wyszło jak wyszło. Siedzę na robocie u męża. Także mam nadzieję, że zaraz skończy i pojedziemy na zakupy. I później może jeszcze uda nam się wejść do basenu. Mam taką ochotę dzisiaj na grilla. I opaliło mnie, ale no.